Krąży taka historia, że jak ojciec Badeni umierał, to powiedział, że idzie tańczyć.
O, nie słyszałem, nie znałem, ale to jest coś, co by bardzo pasowało. Bo to wchodzi w bardzo długi, taki stary wątek teologiczny Boga, który tańczy. Boga, który tańczy. To w ogóle powstało, jak zaczęto rozmyślać o tajemnicy Trójcy Świętej. I okazało się, że te osoby są... One się różnią, ale jednocześnie trudno je rozróżnić w tym znaczeniu, że one są do siebie, one są identyczne. I tam jest pełnia tożsamości. Każda z osób boskich ma pełnię tego, że ona jest super zadowolona z tego, kim jest. Super, super silna pozycja, nie? Że to silna tożsamość, wiem, kim jestem, nie? Zero kompleksu, zero. A jednocześnie oprócz pełni komunii jest, właśnie pełni tożsamości jest pełnia komunii, że dzielę się wszystkim, wszystko daję. Że Jezus mówi, to co ja mówię, mówię to, co mówię od Ojca. I Duch, który przychodzi, też mówi od Ojca, nie? Nie robi nic od siebie, robię wszystko to, co widziałem u Ojca. Czy Ojciec, który właśnie wszystko daje swojemu Synowi, że niech Ciebie, Chryste, chwalą, niech Ciebie, mój Synu, chwalą, nie? I Duch, który jest tchnieniem obu, że oni tam wszystkim się dzielą, że to jest jakieś takie niesamowite, że to boską jest cechą właśnie, że nie tak jak my sobie wyobrażamy, nie konstruujemy świat, czyli świat w wyobrażeniu zachodnim to jest tak, najpierw jest myśl, ja, cogito, nie? To w ogóle jeszcze od Kartezjusza, nie? Że najpierw jest jakieś coś intelektualnego, ja, moja tożsamość. Do tej mojej myśli, do mojego mózgu czy do moich myśli jest doklejone ciało. Do tego mojego doklejonego ciała mam jakichś ludzi, moich bliskich, to są najbliżsi mi, potem jest cały świat, nie? Tak sobie to generalnie, świadomie czy nie, ale tak konstruujemy świat, wyobrażamy w tym naszym zachodnim świecie. Właśnie, że jest myśl, ciało, inni ludzie i reszta świata. Zupełnie heretyckie. Bo najpierw jest wspólnota. Pierwsze co jest, to są my. Pierwsze słowo to nie jest ja, pierwsze słowo to nie jest ty, pierwsze to jest my. I to właśnie, i to takie niezwykłe przenikanie się tych osób boskich. Właśnie przenikanie się, że one nieustannie są w jakimś takim ruchu przekazywania sobie wszystkiego. Wszystkiego tego, co ja mam w sobie, wszystkiego to, o czym ja żyję. Więc właśnie to jest ten obraz, że Trójca tańczy. Oni są nieustannie w ruchu. I tam nie ma żadnych stałych pozycji, nie? Że Chrystus sobie skonstruował świat. Ja jestem tutaj, a to jest mój Ojciec, a to jest mój Duch Święty. Nie? Że jak rysujemy Trójcę, to robimy najczęściej jakiś trójkąt. Słabe, to bardzo słabe, to w ogóle nie oddaje. Ta Trójca to jest kropka.
W tej kropce wszyscy się odnajdują, jednocześnie wszyscy są w tańcu. To jest takie, oczywiście nie da się tego narysować w żaden sposób. Najfajniej, najlepiej to są te ikony w stylu Rublowa. Że trzech młodzieńców. Rublow jeszcze dodał te jakieś atrybuty, po których można byłoby jakoś rozpoznawać, która osoba jest którą, kto jest tam Ojcem, Synem, Duchem Świętym, ale te wcześniejsze przedstawienia to było po prostu trzech młodzieńców i nie masz pojęcia, który to jest Ojciec, który to jest Syn, który to jest Duch. I nie masz pojęcia nie dlatego, że nie potrafisz zidentyfikować, tylko każdy z tych młodzieńców, a raz to jest Ojciec, raz to jest Syn, raz to jest Duch. Oni zmieniają po prostu pozycję. Nieustannie tańczą. I to właśnie tak samo jest z nami, nie? Że całe nasze życie jest właśnie jakimś takim tańcem z Bogiem. Mało co jest takiego stabilnego. Wszystko jest w ruchu, to ma być w ruchu, to jest w porządku. To, co my doświadczamy jako chaos, to jest w porządku. Dobrze, żeby był porządek miłości. To jest właśnie ten pokój, który pomimo zmienności świata, pomimo zmienności wszystkiego, co się dzieje, ja mam pokój. A że generalnie właśnie sam Bóg jest w sobie takim tańcem. Sam Bóg jest tym takim nieustannym wymienianiem pozycji i przekazywaniem ruchu innym osobom. I do takiego tańca nieustannie nas wzywa, nie? Że mamy, że chrześcijaństwo to nie jest, że siedzę, jestem w ruchu. To jest niezwykłe, że jak człowiek siada do modlitwy, siada na tym swoim stołku, bierze różaniec, otwiera Pismo Święte, czy tam medytuje, że on jest wtedy w niezwykle intensywnym ruchu. Że to jest taniec, że to jest ruch. I że to spoczywanie w Bogu jest zarówno spoczywaniem, jak i tańcem, i ruchem, takim bardzo szybkim. To jest właśnie jedno i drugie naraz. Że ja w tym tańcu odpoczywam, a jednocześnie działam.